Zadanie 20, wreszcie coś bardziej skomplikowanego. Zwróćcie uwagę, że na rozwiązanie 20 zadań potrzeba około godzinki, zatem z tych 170 minut, które poświęciliście, macie poświęcone na maturę, zostało nam jeszcze 110 minut, czyli prawie 2 godziny na rozwiązanie pozostałych zadań, a jesteśmy już na 20 zadaniu. Z tym, że pamiętajcie, że ja zawsze muszę te filmiki, które wytwarzam, edytować, zmieniać ich format, zamieszczać na YouTubie i tak dalej, więc w rezultacie podejrzewam, że Wam by starczyło 40 minut albo nawet i 30. Stożek i walec mają takie same podstawy i równe pola powierzchni bocznych. Zwróćmy uwagę na to, co jest najistotniejsze tutaj. Równe pola powierzchni bocznych. Zapiszmy wzór na pole powierzchni bocznej walca, czyli P walca jest równe pi r 2pi r razy h. Natomiast pole powierzchni stożka to jest pi r l. I teraz one są sobie równe, czyli 2pi r h równa się 2 równa się pi r l. Pi r się skraca, zatem 2h równa się L. Dlaczego R i R są te same? To jest bardzo ważne, skąd się to wzięło, a mianowicie mają takie same podstawy. Te same podstawy oznacza to, że w podstawie mają takiej samej wielkości koła, czyli te same promienie mają te koła, dlatego możemy R-ki skrócić. No pi nie muszę tłumaczyć, dlaczego skróciliśmy. Czyli dwie wysokości równa się jedna tworząca. Zatem wtedy tworząca stożka równa wysokości nie. To przed chwilą obliczyli. Dwa razy dłuższa od wysokości walca. No już, proszę bardzo. 3 razy nie, 6 razy też nie. No proszę bardzo, można sobie podkreślić. Koniec.